Cześć i witam Was bardzo serdecznie tu na moim kanale. Ja mam na imię Michelle, jestem tarocista z certyfikatem, też porównam systemami numerologia, astrologia i Human Design System. No i właśnie teraz mamy dzisiaj znowu na 3 dni analiza i też z kartami będę czegoś oglądać dla Was, jak ten czas teraz będzie na te tak 3-4 dni, albo też dłużej, tak? Przeważnie też dłużej, jak tam będą takie karty jak gwiazda albo co, to też mogą być rzeczy tak na dłużej, ale Wy też możecie na jakiś temat właśnie myśleć i to ja będę tutaj też w karty oglądać. Będzie tak właśnie w środku albo co tego filmika będą te karty dla Was. No i właśnie teraz mamy tutaj nasz chart. Ja będę tutaj dyskutować numerologia, księżyc i Human Design tranzyty. I naprawdę bardzo, bardzo doświadczenie. To teraz rośnie księżyc, kochani. Mamy właśnie księżyc w znaku lwa. Jest to też indywidualizm, jest to ogień i teraz też mamy właśnie w Human Design Transicie, mamy właśnie teraz energia w bramie 22 w linię chyba to też się po polsku nazywa. Przepraszam bardzo za mój polski, to ja właśnie po angielsku tam czytałam o Human Designie właśnie większość i też po niemiecku, ale no właśnie chodzi o to, że określam energię może, tak, to przepraszam bardzo kochani, no właśnie w linii 5 jest to właśnie indywidualizm bardzo, tak? Chodzi o to, że my teraz chcemy też siebie żyć. My chcemy właśnie ewolucję mieć dla siebie. Może teraz naprawdę dużo ludzi mają jakiś readings, albo dużo ludzi, też jak nie miałeś jakiegoś reading, albo nie wiesz twojego typa od Human Design, nie wiesz twoją strategię, to może też być, że przez te wszystkie, no bo to jest cały trend, yoga, medytacja. Jak my naprawdę wchodzimy do medytacji i my jesteśmy siebie i tam nie ma żadnej muzyki, ludzie może też medytują sami w domu, tak? To potem ty naprawdę też siebie poznasz coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Czy tam miałaś jakąś wskazówkę od kogoś albo nie, tak? Ale właśnie wskazówka jak Human Design Reading albo coś takiego, albo do karty oglądać, albo te wszystkie rzeczy to właśnie też to robią, że ty też sam albo sama się więcej doświadczysz, tak? Tutaj też są właśnie Tutaj też brama jest 60 w linii 1, ograniczenie. Chodzi tutaj o to, żeby siebie nie stracić przez ograniczenia. Przykład. Ja mam to w moim życiu. Robota i tego, czego ja chcę z wami, to ja chcę YouTube robić. Jak ja bym miała forsę, ludzie, to ja bym z wami tylko by YouTube robiła, na scenie bym śpiewała i tak dalej. Można z tego też robić kasę, tak? Ale no właśnie, ja też robię z tego kasę, oczywiście, ale właśnie ja widzę, że to czasami są klienci i czasami trochę mniej, to znaczy jakaś bazia zawsze człowiek potrzebuje, jakieś parę godzin normalną pracę w to, to jest coś, co ja doświadczyłam i to jest moje ograniczenie, tak? I ja muszę teraz oglądać, że te godziny w pracy nie będą za duże, żeby też siebie żyć. Albo tego, czego ja chcę i też mieć energię, to też jest ważne dla siebie. Ja jestem manifestorem, ja nie mam sakralu, to ja muszę gospodarować właśnie z moją energią. Co to jest twój temat teraz w tym 60, 22 i tak dalej? To jest indywidualnie dla ciebie coś innego. Ja tylko dałam przykład, tak? My mamy definiowane ajna i head, tak? Po angielsku się właśnie wszystko, co jest w głowie, jest definiowane, ale tylko dzisiaj. Możecie teraz mieć dobre idee, jak te ograniczenie i twój indywidualizm i tego, czego naprawdę chcesz i tego, czego musisz robić, tak dać w harmonii, no bo my możemy mieć inteligentne idee, jak to organizować, że wszystko ma miejsce. I to jest bardzo, bardzo wielka harmonia i bardzo ładnie. No bo teraz najważniejszy tranzyt teraz jest i ten tranzyt już leci przez cały czas. Mamy 35 w linii 3 i to w North Node. Chodzi o twoją przyszłość, twoją indywidualną przyszłość, bo mamy 22. 22 jest właśnie też ten tranzyt, który też leci przez cały czas. Nasza indywidualność musi być widzona, musi być kochana i akceptowana. I jak ktoś tego nie robi, no to sobie idzie od twojego życia. Czy to jest smutne dla ciebie albo nie, no bo właśnie 35 jest manifestor i manifestor nie pozwala idiotów w życiu. Ok? Czy <laughs> ja? Czy właśnie i to jest ważne, bo ma tak być, że tylko dopasowane ludzie do twojego życia zostaną I inne właśnie sobie idą przez te drzwi. I to jest bardzo ważne i to tranzyt robi. Co proszę właśnie się przez to nie gniewać, tak? Będą nowi ludzie, jak tam ktoś by nie pasował w twoim życiu, ok? Mamy właśnie teraz szóstkę dzisiaj, no właśnie i ta transformacja tutaj w ósemce bardzo, tutaj teraz jest numerologia, ja teraz mówię o numerologii. W numerologii mamy cały czas tą ósemkę. Ta ósemka też transformuje. Ta ósemka też nam daje, i to jest Chiro ósemka, jest różnica. Pitagorasa ósemka jest inna ósemka, Chiro ósemka jest właśnie taka, która też odbierze tego, czego nie jest ważne w twoim życiu, też kryzysy mogą być, ale to też pokaże, co jest dopasowane do twojego życia i co musi se iść, tak? I to też jest, to są też ważne procesy i to też idzie przez cały rok. Idzie, nie, przepraszam, przez cały miesiąc marzec, sorry. <laughs> Sorry, właśnie w kwietniu będzie dziewiątka, to potem będzie więcej harmonii, ale teraz może być też trochę tam ludzie też odchodzą od życia. Jutro będzie duża energia, jedenastka, co my chcemy naprawdę, możemy też osiągnąć lepiej. Dobrze też plan robić jutro, czego osiągnąć. Ta jedenastka dalej idzie też 27, to znaczy pozwalamy więcej tego indywidualizmu. I też właśnie więcej kochania siebie tutaj też właśnie jest przez tą jedenastką. Mi się bardzo podoba. No dzisiaj jest też może fajny dzień z tą szóstką, ok? No właśnie. I teraz oglądamy trochę do wasz kart. Jak ty masz jakiś temat albo chcesz wiedzieć, ja tak będę teraz oglądać, jak będzie nasze życie z tą wiedzą teraz. Co my teraz możemy osiągnąć w te 3 dni, co możemy osiągnąć i co możemy robić, jak możemy organizować życie, żeby naprawdę osiągnąć to, co jest ważne dla nas. Jak już nie osiągnąłeś, osiągnąłeś, a zawsze można chyba coś tam jeszcze polepszyć, nie wiem, tak, możesz to oglądać tak, jak dla ciebie to rezonuje. Macie się odsunąć od jakiejś sytuacji, ale inteligentnie. Inteligentne odsunienie od sytuacji, bo może być taka sytuacja, która ci zagrozi za jakiś czas, jak tam zostaniesz. Macie się inteligentnie od jakiejś sytuacji przepraszać, przeprosić się, powiedzieć, muszę iść do ubikacji. I w ubikacji będzie jakaś ucieczka. I jak idziesz do ubikacji, no to też z twoją torebką, ja?
<laughs> Wiecie? Bye bye. Jakaś sytuacja musi się naprawdę tutaj powiedzieć, cześć, papa, ale właśnie tak grzecznie, ja? <laughs> Rób to grzecznie, bo twoja reputacja ma być dobra, a nie zła. A ty nie jesteś ta zła albo zły, tylko właśnie jakoś inne jakieś ludzie i musisz tam sobie iść, powiedzieć, no wiecie co, no to wiesz co. Co z tego będzie? <laughs> Transformacja jakaś, skorpion karta tutaj bardzo jest. Ja. I to będzie na dalszy sens, kochani. Macie tutaj naprawdę oglądać wasze finanse. Może być, że ta decyzja tam stąd iść, może też być ryzyko na twoje finanse, ale jak ty też oglądasz twoje finanse, to one też będą rosnąć. No bo tutaj wy też będziecie mieć dużo kontaktów. Macie komunikować, robić kontakty i naprawdę też oglądać na wasze finanse, żeby to było naprawdę w balansie. I chodzi tutaj o taką balans, o taki balans, który naprawdę cię daje na taki dobry niveau, wiesz? Nie chodzi tutaj tylko o przeżywanie albo przeżycie, tylko też siebie żyć, no bo mamy indywidualizm. To jest właśnie coś większego niż tylko jakieś rachunki płacić. Wiecie, o co chodzi? Tak? Macie tutaj uważać. Jak to właśnie Ci się podobało, był tylko mały reading tak sobie, no to proszę mnie kontaktować. Mój e-mail adres jest na dole w infobox. Jak chcesz mieć osobiste czytanko, to możemy naprawdę jeszcze głęboko w te wszystkie rzeczy oglądać. Ja mam właśnie informacje przez e-mail, ogólna taka informacja, tam wszystko stoi, te informacje, jak można zamówić sobie czytanie. Możesz mi też jakiś problem określić. Proszę nie romans napisać. Ludzie normalnie czasami pisają tak, jak żebym ja tam czytała pół godziny, to na to chcę mieć kasę, tak? Jak tam czytam pół godziny tekstu, no przepraszam bardzo ludzie, ale musicie też <laughs> trochę sobie pomyśleć. Nie każdy tego robi, ale parę tego już zrobili. Ale no wiecie co, określać problem, no wiesz co, tak, żeby też każdy by zrozumiał i nie za długo. <laughs> I to potem też mogę coś polecać, jak pracować. Albo chcesz wiedzieć, jak będzie właśnie ten i ten stan mojego życia, może kariera, jak będzie miłość, co tam z tą sympatią, co oni czują, myślą. Te wszystkie rzeczy też możemy pytać, jak wy chcecie.
No właśnie, można tylko karty zamówić, ale też można kompletną analizę zamówić, tak jak Wy chcecie właśnie, tak? Na co się bardzo najbardziej interesujesz, możesz mi też napisać, ok. Ja dziękuję bardzo Wam, życzę najlepszą energię do Polski. Ja wiem, że Wy macie lockdowny teraz. Piszcie do komentarzach, jak Wam tam idzie, co jest zamknięte, jak Wy się organizujecie, no bo to też jest trudno dla dużo ludzi. Ja robię na Polskę zniżkę z czytaniami. Będzie jakaś zniżka, to teraz mam właśnie pół godzinki, kosztują, ile to kosztują? Ja nie jestem tak dobra z numerami, kochani. Właśnie, wiecie co, to pół godzinka teraz kosztuje na polskie tyle. Ja nie umiem numery po polsku, sorry, nie umiem tego. Ja też nie byłam w szkole w Polsce, nie byłam w szkole, tylko w przedszkolu. Ale teraz wiecie, co my robimy na Polskę? Robimy zniżkę tyle. 110 zł będzie pół godzinki, tak? I też jak ty właśnie, no właśnie, pół godzinki, 110 zł tylko na Polskę. Teraz robię rabat, bo właśnie ja wiem, że to dużo ludzi mają trudno. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie lajka, tak? Komentujecie, no bo potem to też rośnie kanał, to też my się cieszymy, youtubery, bardzo. I też właśnie ja umiem też pomagać innym ludziom, no bo naprawdę ja myślę, że to dużo ludzi pomaga ta praca. Też dzielcie się filmikami tak bardzo, żeby każdy inny to też ogląda, tak? Dziękuję Wam bardzo, ja zawsze wszystkie komentarze czytam, kochani, ale właśnie nie odpiszę tak często, ale ja naprawdę ich czytam, to ja właśnie lepiej robię moją pracę, się koncentruję na moją wiedzę, na moją pracę dla Was, żeby naprawdę umieć oferować te czytanka, no bo ja tutaj też wszystko sama robię, kochani, tak? I to trzeba też właśnie się koncentrować bardzo na projekt, ale naprawdę mam Was w sercu, wszystko czytam i bardzo, bardzo pozdrawiam. Wasza Michelle, pa!